Łukasz Schreiber ledwie się rozwiódł ze swoją bezobjawowo inteligentną byłą żoną Marianną Schreiber, a ta już w odwecie rozstała się i powróciła do któregoś ze swoich partnerów, przy okazji powiększyła swoje <laughs> bom- bombile. Cztery razy przeszła wewnętrzną przemianę i co najważniejsze, jednak powróciła do swojego chłopa, bo łączy ich szacunek do tradycyjnego modelu rodziny, czyli łączy ich niechęć do osób tęczowych, jednym słowem spoiwem w tym związku są, prawda, geje. Najwyraźniej jednak chłopaki słabo trzymają, bo pani Marianna jednak rozstała się już z byłym współpracownikiem Grzegorza Brauna, panem Korczarowskim, choć niestety dla tegoż pana w wywiadzie z panią Jaruzelską Marianna stwierdziła, że związek jest do odratowania. Ja mu źle nie życzę, ale prawda. Przy okazji wyjaśniła, dlaczego wiąże się wciąż tylko z politykami. Otóż twierdzi, że to akurat przez przypadek. Aczkolwiek ceni w mężczyznach wartości, przywiązanie do tradycji i konkretne poglądy, czyli właściwie wszystko, i mówię to już nieironicznie, czego ona nie ma. Przy okazji wrzuciła zdjęcie z wciąż żywym Januszem Korwinem-Mikke, czym dała do zrozumienia, że jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa, prawda? Jeszcze nas zaskoczy. A internauci natychmiast temat podłapali i wietrzą, szanowni państwo, w tym nowy związek, albo co najmniej romans. Czy to faktycznie coś więcej? Czy pan Korwin spełnia warunki, jakie stawia przed mężczyznami pani Marianna? Z Korwinem to jest taki problem jak z panią Marianną, bo niby tak, ale też jednak, prawda? Nie. Niby prawak, tradycjonalista, ale tradycyjnie też twierdzi, że tureckie śmigło z dwunastolatką jest okej. Szanowni Państwo, mam jednak złe wieści. Otóż pan Korwin od dwa tysiące szesnastego roku jest w szczęśliwym związku i wychowuje, o ile dobrze liczę, siedemdziesiąt cztery dzieci. Także raczej nici z nowego romansu, ale kto ich tam wie. Piękne jest to uniwersum i muszę przyznać, że szanowny pan Łukasz Schreiber to zrobił naprawdę deal życia na rozstaniu z panią Marianną.